W dzisiejszych newsach heung-min Son oficjalnie zapowiedział odejście z Tottenhamu po 10 latach w klubie. Lionel Messi z nowym trzyletnim kontraktem z Interem Miami, ale z kontuzją. Jakub Piotrowski został zawodnikiem Udinese Calcio. Xavi Simons bliski dołączenia do Chelsea. Benjamin Šeško wkrótce podejmie ostateczną decyzję. Jakub Piotrowski w Udinese. Polski pomocnik oficjalnie został nowym zawodnikiem klubu Serie A. Udinese od dłuższego czasu obserwowało Piotrowskiego, a teraz sfinalizowało transfer z Łudogorca. Według Transfermarkt Włosi zapłacili za niego 3 miliony euro. To jedna z ich największych inwestycji w tym okienku. 27-latek związał się z nowym klubem kontraktem do czerwca 2029 roku, co potwierdza duże zaufanie ze strony działaczy. W barwach Łudogorca rozegrał ponad 140 meczów, zdobywając 28 bramek i notując 21 asyst. Piotrowski jest ósmym Polakiem w historii Udinese. Dodatkowo ponownie połączy siły ze swoim dawnym menadżerem Kostą Runjaiciem z Pogoni Szczecin. RB Lipsk jest bliski sprzedaży Xaviego Simonsa, a Chelsea prowadzi w tej sprawie zaawansowane rozmowy, informują zgodnie Fabrizio Romano i Florian Plettenberg. Niemiecki klub rozpoczął już poszukiwania jego następcy. The Blues starają się obecnie pozbyć kilku zawodników, którzy nie mieszczą się w planach klubu, aby zrobić miejsce w kadrze na nowego ofensywnego pomocnika lub skrzydłowego. Dopiero wtedy zamierzają złożyć oficjalną ofertę, która spełni wymagania finansowe RB Lipsk. Choć w kontrakcie Simonsa widnieje klauzula wykupu opiewająca na 80 milionów euro, możliwe, że finalna kwota transferu będzie nieco niższa. Xavi Simons był jedną z czołowych postaci zespołu w minionym sezonie Bundesligi. W 33 rozegranych meczach zdobył 11 bramek i zanotował 7 asyst. Klubowy kolega Simonsa, Benjamin Šeško, na celowniku gigantów Premier League. Transferowa saga z udziałem młodej gwiazdy RB Lipsk nabiera tempa. Według najnowszych doniesień 22-letni napastnik rozważa właśnie, który klub będzie jego kolejnym przystankiem. W grze pozostają dwie potęgi: Newcastle United i Manchester United. Te dwa kluby są najbardziej zdeterminowane, by sprowadzić Šeško. Newcastle wcześniej złożyli pierwszą ofertę 75 milionów euro, ale Lipsk ją odrzucił. Teraz, jak informuje David Ornstein, Newcastle wróciło z nową propozycją co najmniej 80 milionów euro plus bonusy. Propozycja łącznie z bonusami ma wynieść 90 milionów euro. Co ciekawe, Manchester United również nie traci czasu i składa ofertę za Słoweńca. Propozycja opiewa na kwotę 75 milionów euro plus 10 milionów euro bonusów. Wszystko wskazuje na to, że Lionel Messi może zostać w Interze Miami na dłużej niż pierwotnie planowano. Jego obecna umowa wygasa 31 grudnia 2025 roku, ale jak donoszą argentyńskie Ole i hiszpańska Marca, klub zaproponował mu nowy trzyletni kontrakt, który przedłużyłby jego grę do końca 2028 roku z opcją dalszego występowania nawet po 41 roku życia. To jasny sygnał, Inter Miami chce zatrzymać swoją największą gwiazdę tak długo, jak tylko będzie to możliwe. Co więcej, klub daje Messiemu pełną swobodę w podjęciu decyzji, kiedy zakończyć karierę.
Według przecieków nowa umowa ma obowiązywać do 2028 roku, ale jeśli Argentyńczyk zdecyduje się grać dłużej, nie będzie żadnych przeszkód. W Interze liczy się jedno, Messi ma zostać, dopóki będzie gotowy fizycznie i mentalnie. Wszystko wskazuje na to, że zakończy karierę właśnie w MLS, nosząc różową koszulkę od momentu transferu z PSG w 2023 roku. Niestety w ostatnim meczu Pucharu Ligi przeciwko Necaxa już w 11 minucie spotkania Messi musiał opuścić boisko z powodu urazu. Wszystko wydarzyło się po dynamicznej akcji, gdy Argentyńczyk wbiegał w pole karne i został zatrzymany przez dwóch rywali. Po tym starciu złapał się za prawą tylną część uda, co sugeruje możliwy uraz mięśnia dwugłowego uda, tej samej nogi, z którą miał już problemy w przeszłości. Oficjalnie Inter Miami określiło uraz jako lekki uraz mięśniowy w prawej nodze, jednak nie podano konkretnego terminu powrotu. Wszystko zależy od postępów leczenia i reakcji organizmu piłkarza. Według dziennikarza Simona Evansa The Soccer Business najprawdopodobniej Messiego czeka od 3 do 4 tygodni przerwy, co wyklucza go z pozostałej części Pucharu Ligi Leagues Cup 2025. Po 10 latach gry w Tottenhamie Heung-min Son opuszcza londyński klub. W sobotę Son osobiście ogłosił zamiar odejścia z klubu. Zanim rozpoczniemy konferencję prasową, chciałbym poinformować, że podjąłem decyzję o odejściu z klubu tego lata. Klub z szacunkiem wspiera mnie w tym postanowieniu. To najtrudniejsza decyzja, jaką podjąłem w swojej karierze. Nowym klubem Koreańczyka będzie Los Angeles FC, a jego transfer przechodzi do historii MLS. Klub z Kalifornii finalizuje jeden z najbardziej efektownych ruchów w dziejach amerykańskiej ligi. Jak poinformowała stacja ESPN, LAFC zapłaci za koreańskiego skrzydłowego aż 22,5 miliona euro.
To czyni Sona najdroższym zawodnikiem w historii MLS.
W nowym zespole Son ponownie spotka Hugo Llorisa, z którym przez lata dzielił szatnię w Tottenhamie. Heung-min Son żegna się z Tottenhamem jako jedna z największych legend klubu. Przez lata rozegrał dla Kogutów aż 454 mecze, zdobywając 173 bramki i notując 101 asyst. Na dziś to wszystko, trzymajcie się i do następnego.